Sprawdźcie, czy jest pro. Nie tak dawno Noctua NH-D15S została zepchnięta z podium na naszym wykresie przez chłodzenia All-in-One od Fractal Design. Wielce obrażona zawołała swojego mocniejszego brata, Noctua NH-D15 z dwoma wentylatorami NFA15. Czy wzmocniona przez drugi wentylator konstrukcja NH-D15 w wersji chromax.black wskoczy na szczyt wykresów? Jeżeli chodzi o samą konstrukcję NH-D15, to warto zaznaczyć, że różni się ona nieco od wersji NH-D15S. W przypadku tej drugiej mamy do czynienia z konstrukcją asymetryczną, która po zamontowaniu przesuwa się ku górnej krawędzi płyty głównej, zostawiając dostęp do pierwszego złącza PCIe na naszej płycie głównej. Noctua NH-D15 jest natomiast konstrukcją symetryczną, która przy swojej szerokości idzie w kolizję z pierwszym slotem PCIe. Ma to szczególne znaczenie w przypadku płyt micro ATX, a tym bardziej mini ITX. Kolejną różnicą jest całkowita wysokość chłodzenia z zamontowanymi wentylatorami. W przypadku NH-D15S mowa tutaj o wysokości całkowitej 160 mm. W przypadku NH-D15 z wentylatorem na przodzie wysokość ta wzrasta do co najmniej 165 mm przy pamięciach RAM o standardowej wysokości. W przypadku wyższych radiatorów na pamięciach jesteśmy zmuszeni jeszcze bardziej podnieść wentylator, przez co całkowita wysokość NH-D15 będzie jeszcze rosła. Trzeba uważać, żeby wszystko zmieściło się w naszej obudowie. Same wieże obu konstrukcji mają oferować identyczną wydajność. Minusy NH-D15 względem NH-D15S wypunktowane. Dochodzi do tego oczywiście jeszcze różnica w cenie. Czy pomimo tego Noctua NH-D15 z dwoma wentylatorami okaże się lepszym wyborem niż NH-D15S? Czy będzie znacząca różnica wydajności pomiędzy tymi układami? Wrzucamy NH-D15 chromax.black na nasz testowy procesor Intel Core i7 10700 i sprawdzamy.
W przypadku ustawień RPM Auto w trybie Silent różnice wydajności pomiędzy dwoma układami Noctua są dość niewielkie. Spodziewaliśmy się ciut lepszych wyników, ale i też nie jesteśmy tą niewielką różnicą mocno zaskoczeni. Noctua na swojej oficjalnej stronie podaje, że różnice w wydajności przy dołożeniu drugiego wentylatora mogą dobijać od 1 do 3 stopni Celsjusza. Mały plus dla NH-D15 za lepszą wydajność. Jak jednak dwa wentylatory NFA15 przełożą się na kulturę pracy? Oczywiście dwa wentyle generują większy hałas, głośno nie jest, ale jest już wyraźnie słyszalnie. Przy wyrównanym poziomie hałasu do wartości 39 dB NH-D15 wypada natomiast gorzej od NH-D15S. Prawdopodobną, a nawet i oczywistą przyczyną tego zjawiska jest fakt, że musieliśmy tutaj mocniej zejść z obrotów dwóch wentylatorów, aby wyrównać generowany hałas do poziomu 39 dB. W przypadku tej metodologii testowej Noctua NH-D15 wciska się pomiędzy układy All-in-One od Fractala i Arctica z wynikiem 46,5 stopnia. W przypadku naszego testowego procesora Intel Core i7 10700 bez limitów mocy różnice wydajności pomiędzy NH-D15S a NH-D15 nie są wielkie. W trybie auto NH-D15 wypada minimalnie lepiej, natomiast generuje przy tym zdecydowanie większy hałas. Schodzenie z obrotów wentylatorów dla poprawy kultury pracy odbija się zaś wyraźnie na wzroście temperatur procesora. Dodatkowo warto mieć na uwadze różnicę w cenie pomiędzy tymi układami i większą kompatybilność, jaką oferuje model NH-D15S z jednym wentylatorem. A według Was, które chłodzenie jest bardziej pro? Noctua NH-D15S czy Noctua NH-D15 z dwoma wentylatorami? Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie. Jeżeli spodobał się Wam materiał, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu naszego kanału. Na dziś to o tyle od nas. Trzymajcie się ciepło w te chłodniejsze dni. Mamy nadzieję, że zobaczymy się przy kolejnym naszym nagraniu. Cześć!